Rolokołom, no, ale to dobrze, dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu to wyglądał w tym studium? Nie w mnie, nie dobrze. Od dwóch dni jest taki pierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy to niedobany przylewnik, który jedzie z góry, to jeszcze się to jakoś kurwa uchowało i ludzie tego nie widzą. Żeby ktoś ruszył, dubsko po prostu i to wyczyścił. A jak tu będzie gówno leżało na stole, to jak też pokażesz, to będziesz protestował. Ryku, to nie jest coś, wiem, myślić, dobra, trzeba po prostu powiedzieć Wolanowi, że ma załatwić tak, żeby tu kurwa, się ktoś pojawił i to wyczyścił. Albo jakiemukolwiek innym facetowi, który się poczuwał na minimum odpowiedzialności, co pokazujemy 4 milionom ludzi przed telewizorem. Ujebany farbą, co nie wiem, czym,